Styluwa taka gruba, że nie mieści mi się dupa w moim kupę. Chyba muszę
Siema, chcę was tylko zaprosić na D C, gdzie możecie dostać cheaty, konfigi płatne i darmowe i wiele więcej ELO.
w Nowym Jorku. Diament mi sprzedaje ASAP Iwa w Nowym Jorku. Nie wiesz, o czym mówię, no to weź sobie wygoogluj. Gdy wracam na ośkę, nadal wszystko jest w porządku. Miałem bad trip po jebanej czekoladzie. Mówili zjedz kostkę, a został tylko papier, o mój Boże. Muszę przestać, bo słyszałem strzały w głowie, muszę przetrwać. Z tego pokoju nie wychodzę, nie mam serca. I to mnie wkurwia, przecież tyle mogę przegrać. I tego się najbardziej w tym piętrze patrzę na Manhattan. Mama wołała, nie z szóstego już na chatę wracaj. Mamie to wybuduję dom, żeby tam nie mieszkała. Mama się już nie martwi, no bo ja no rozpierdolę. Piguły żółte jak jebane taksi, wszystko się rozmazuje. Mogą mi doliczać taksy, to nie interesuje mnie. Ej, mam pokrycie na życie albo kolejne dwa. Tego się nie nauczysz, mieliśmy to w D N A. Koleżka Menel, który prawie już dotyka dna. Jak wyciągnąłem rękę, potraktowałeś jak psa. Nie mogę pomóc ci, jeżeli nie chcesz pomóc sobie sam. To nie to miejsce i czas teraz. Czuję ich.